Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Souls 2. Przenieśmy się do tego drugiego ogniska w tej lokacji. Czekajcie, gdzie to będzie? Tu, dobra. Dolna Trassowa Zatoka. No i pójdziemy teraz chyba kawałek dalej. Jestem dalej wściekły po tym, jak straciłem 20, prawie 5 tysięcy dusz na koniec poprzedniego odcinka. No ale cóż, zdarza się. No nie to, że mnie szlak zaraz trafi, bo jestem chwilę po nagrywaniu tamtego odcineczka. Aha, ci do mnie strzelają. Kurna. Dobra, chciałbym przejść sobie tu. Wejdźmy tu szybko. O, tam te drzwi mnie uratowały w sumie. Dobra, nie tutaj chciałem iść, ale się schowajmy w tym pomieszczeniu na chwilę. Przynajmniej, bo zaraz znowu zginę. No chodź tu jeszcze, pajęczurze. Cholerny. Dobra, tamten strzela. Tutaj chciałem iść. I tu chciałem przejść. Dobra, dzięki. Tak, byliśmy w tym miejscu już. Ale to jest druga część tej lokacji. Przyjdziesz tutaj, pająku? Mam nadzieję, że nie. Okej, i chcieliśmy iść sobie. Ej, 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 co ty mi żeś zaznaczył, gościu? Dobra, ja chciałem tutaj przejść sobie. To z góry tam było widać, to nawet ładnie wyglądało dość. Nie no, ten cholernik będzie mnie gonił. Ej, ten miecz mój wchodzi w niego jak w masło. W sumie. Dobra, ja mam nadzieję, że tutaj wszystko już sprawdziliśmy. Oprócz tej jaszczurki, czy tam dwóch nawet, których nie udało mi się zabić, bo ten cholerny miecz przecież nie może trafić tej jaszczury. Atakujecie mnie? Ja się boję, że ja tam zejdę i to mnie zabije, a tu nie mam jak wrócić. Tam mam jak wrócić w sumie. Nie no, chyba zabiera mi trochę życia. Ale nie tyle co oni. Na pewno.
O kurna. Dobra. Wyleczmy się. O, może tutaj będzie spoko. Bo pojedynczo. Gęsie go się ustawią. Tamten zginął w tym. Dobra. Załatwieni. Mały, gładki, jedwabisty kamień. Trzeba w końcu będzie się wrócić do tego naszego, do tej naszej początkowej lokacji, do przedsionka i tam sobie do tego ptaszka podejść i dać mu te małe, gładkie kamienie. No nie, kolejne pająki na drzwiach. Chyba jaja se robicie. Trafię jednego, wszystkie przylezą. Nie. Ale nie atakuje mnie. Nie no, jednak atakuje. No chodź. Nie mam tyle strzał, ile tutaj jest tych pająków chyba. O, wszystkie lecą. Dobra. Ale w sumie tutaj wszystkie nie wlezą naraz, chyba że na siebie powchodzą. One też coś nabijają mi chyba. O, proszę bardzo. 3 naraz chyba. Dobra. Jeszcze tam jakieś są paskudy. O, tu jakiś skarbik. Zatruta strzała. Okej. Dobra, chodźcie, w sumie nie jesteście jakieś groźne turbo. A ty gdzie leziesz? Tutaj jestem. Poschodzicie? Czy wy już nie? One już chyba nie. Dobra, zobaczmy sobie te drzwi. Zamknięte, super. Genialnie. Może jakaś ukryta ściana tutaj? Nie. Tutaj mamy jakąś dźwignię do pociągnięcia w sumie chyba. Zróbmy to. Zobaczmy. No chyba jaja se robicie. Jakiś mroczny duch jakiegoś wieśniaka. Dobra. No siemanko. O nie, to może być mocne. Ile mi zabrał życia. Nie, nie zdążę się wyleczyć. Uff, jakimś cudem. Nie no, ile ty tych ciosów zadajesz, gościu? Dobra, po tobie. Ech, wyleczmy się estusikiem. Tylko 3 nam zostały. To dość cienko. Kość wiodąca do domu, super. Ja jestem ciekawy, jaki tutaj klucz, żeby nam otworzyć to. Żywica złotej sosny i pająk na nas zeskoczył cholerny.
Tam nie ma żadnej duszyczki. Z jakimś kluczem. No cholera, no i ciekawe, no gdzie my ten klucz zdobędziemy dopiero? To się okaże, pociągnij to. O, jeszcze tutaj paskuda taka. Dobra. No i co, idziemy dalej, nie? Zeskoczę, już nie wrócę. Tej pochodnia by nam się przydała w sumie chyba, nie? Dobra, mamy przecież ognistego motyla. Motyla, użyjmy sobie go. I od razu jaśniej. Dobra, nie ma żadnej ukrytej ściany. Chyba nie. Mogę to podpalić, bo to wygląda jak pajęczyna. Zobaczmy, czy w dzbankach nic nie ma. Znaczy, to na pewno jest pajęczyna. Ach. Niezbyt przyjaźnie to wygląda. Dobrze, że te pająki małe przynajmniej mamy na jeden cios. Jak dobrze trafimy. Weźmy przedmiot, pochodnia, dobra, fajnie. Mamy ponad 2 godziny pochodni, możliwość palenia jej przez tyle czasu. Tutaj nic nie było, tak żeby tędy sobie przejść, nie wiem. Nie podoba mi się ta lokacja zupełnie. O, proszę bardzo. Kamień klucz Farosa, to już sporo ich mamy. Jakby nie patrzeć. Pajęczur kolejny. Dokąd my tutaj dojdziemy? Tam jest <laughs> mgła na dole i chyba nie muszę mówić, że przypuszczam, jaki boss tam będzie i że w ogóle będzie tam boss, bo jestem przekonany, że będzie, jak mamy takie zejście. Dobra, dawaj, bo idę po skarb tam, te pająki cholerne. Zioło brzasku. No idzie do mnie jakiś ten ośmionożny. Nie, i dwunożny też, współpracujący z pająkami, no po prostu genialnie. No i do one. No co wy po własnej pajęczynie chodzić nie umiecie? Znaczy nie przypuszczam, żeby to była wasza pajęczyna. Jakiejś mamusi waszej, takiej trochę większej. Dobra. Coś tam pewnie pominąłem. No ty gnoju. No, mogę go zaznaczyć? Nie mogę, najwidoczniej.
Pyk. Myślałem, że pochodnią będę mógł podpalić. One uciekają w sumie przed ogniem. Dobra, to co ja się tam z nimi męczę? Tam jakiś skarb, tutaj jakiś skarb. Czyli one w sumie boją się ognia. Dobra, na razie chyba nie chcę przez tę mgłę przechodzić. Pyk, po tobie. Dobra. Powybijane, tam jeszcze jeden łazi, ale idę po te skarby. Trochę się może porozglądam, czy gdzieś tutaj jeszcze czegoś nie przeoczyłem. Zanim tam wejdę. Żeby w razie potrzeby już tutaj nie sprawdzać wszystkiego. Tam coś może jest, nie wiem. Nie, no dobra, chyba idziemy do tej mgły, co? Dobra, czyli tutaj trzeba z pochodnią schodzić i pająki raczej nie będą mnie atakować. Chociaż pewnie jak w grupie by były, to... Czy tam się coś nie świeci nam? Czekajcie, zeskoczę jeszcze tu. Nie, myślałem, że tam... A to się tam mgła świeci. Dobra, klejnotem się wyleczę jednym albo dwoma. Może dwa od razu. Nie jestem zadowolony na myśl o tym, że raczej wiem, co mnie tam czeka po przejściu tej mgły. Okej, broń w dwie ręce. I przechodźmy. Zobaczmy, 11 tysięcy. I cutscenka. Obejrzyjmy sobie. Ja pierniczę. Jakie to obrzydliwe jest. Jeszcze te małe są tutaj, tak? Aha, dobra. I ta duża też od razu atakuje. Freja, ulubienica księcia. No to niezłe książę ma upodobania. Dobra, nie trafiła mnie. Tymi małymi powinienem się zająć najpierw chyba. Dobra, coś mnie trafiło. Ja pierniczę, co ona jeszcze jakimiś laserami strzela? Co to ma być?
O ja pierniczę. Nie no, jak ja mam sobie dać z tym radę? Leczmy się. O co ona ma łeb z dwóch stron? O kurna. Czyli muszę w prawo uciekać. Dobra, pokonany. Ona ma łeb z dwóch stron chyba. O, o. Dobra, leczmy się. I po łbie chyba sporo życia jej zabieram. Jakby nie patrzeć. Dobra, ty sobie tam laserami rób, a ja cię po łbie z drugiej mańki. O, jeszcze małego trafiłem. Pyk. O, o, wkurzyła się. Freja. Dobra, uciekaj. Laserek znowu. Żebym się nie przyblokował. Co właśnie się dzieje? Kurna, ona gdzie indziej to jest jakoś ze stali. I nie można jej trafić. No kurna. Jeszcze sobie broń rozwalę. Ale tak to chyba nie jest jakaś trudna. Te małe w sumie gorsze. Jeszcze jeden cios. No i pokonana Freja, ulubienica księcia. 0 estusów mi zostało oczywiście. Wyleczmy się klejnotem. No myślałem, że parę razy będę tutaj podchodził. Co to jest? Nie wiem, czy to sprawdzać. Boję się w sumie. Sprawdzić to czy nie. Dobra, może za chwilę. Chodźmy zobaczyć, co tam mamy. No jeszcze ty tutaj powinieneś mnie dobić teraz, nie? Dobra, chodźmy. Co tu jest grane? Prywatna komnata lorda. To ten lord, ten książę chyba, którego ulubienicą była Freja.
Jaki mocny. Weźmy sobie przedmiot. Trasowy klucz, pachnąca stara gałąź i kwarcowy pierścień mroku +1. Dobra, ten pierścień sobie zobaczmy. Klucz to obstawiam, że wiem, co nam otworzy i za chwilę tam pójdziemy. Kwarcowy pierścień, tak się to nazywało. Czy jakoś... Kwarcowy pierścień mroku +1. Zwiększa obronę przed mrokiem. Dobra, tutaj mamy jakieś przejście dalej. Dobra. I mamy ognisko i to pierwotne ognisko mamy rozpalone. I dobra, w sumie. Chodźmy sprawdzić tamto. To czerwone coś. Szkoda, że nie mogę odpocząć przy tym ognisku, tylko wrócić do Majuli od razu. Cholera. To jest problematyczne, bo boję się, co się stanie, jak to sprawdzimy. Dobra, sprawdźmy. No dawaj, no kurczę. Znika mi ten napis. Aha, wielka dusza zdobyta. No okej. No ależ tutaj krzyk. Jakiś wrzask. Nie wiem, jak nazwać ten dźwięk. Jak to przetnę? Dobrze, że nie spadłem. Geniusz. No tutaj coś się dzieje dalej. Nie wiem, może w którymś momencie będzie trzeba tutaj wrócić po coś. Okej, także chyba możemy wrócić do Majuli, ale się przeniesiemy potem jeszcze do tej trasowej zatoki, żeby tam te drzwi otworzyć, zobaczyć, co w nich tam możliwe, że było. Dobra. Wróćmy do odległego płomienia. I w Majuli sobie rozdajmy oczywiście levele nasze.
Proceed. It is the only choice left to you.
Nowy poziom. I co my tutaj możemy sobie dać? Ile możemy w ogóle poziomów dać? Raz, dwa, trzy, trzy, cztery, bo tam zostanie nam 2000, czyli 4. Jak to rozdysponować? Może 2 dam w witalność, żeby do tych 25 dojechało. I 2 w wigor, tylko jeszcze muszę sobie dobić po prostu duszyczek. 2200 muszę chyba dodać sobie. Także zróbmy tak. I wejdźmy w nasz ekwipunek. Ej, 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 dobra, w ekwipunek chciałem. Ile ty dajesz? 2000. I ty? 800, dobra. Powinno nam starczyć.
Is that a here?
O, fragment mamy. No tak, mamy fragment, okej.
To see light, however.
Ulepsz butelkę Estusa.
Super. I jeszcze ten nowy poziom daj w ten wigor, który sobie mieliśmy dać. Dobra. No i to na razie wszystko, co tutaj chciałem załatwić. Odpocznijmy, zobaczmy, nie mamy do spalenia, żeby sobie na plus 5 bodajże ulepszyć naszą butelkę Estusa. A my do którego chcemy? Do tego chcemy ogniska. No i do tych drzwi tam by się przydało przejść, bo zapewne ten klucz właśnie do nich jest. No te pająki przy samym ognisku to po prostu genialna rzecz jest. Dobra, wróćmy na estusy nasze. Mamy 9 butelek. Ciekawe, czy jest 10, czy więcej. No tak, tutaj mnie to blokuje oczywiście. To leci za mną idealnie. Dobra, tędy. Estusik. O, niepotrzebnie mogłem klejnot wziąć, no ale dobra. W sumie daleko nie mamy. Tutaj tych to muszę powykańczać chyba, bo polecą za mną. Dobra. Dobra, ci mnie nie atakują chyba. Tak mi się wydaje. Oni sobie tutaj pracują. No ale te pająki wszystkie to jest masakra. Użyto trasowy klucz. A tam jeszcze jedne są drzwi. Ciekawe, dokąd nas zaprowadzą. Kurna. Nie no, zabiją mnie pająki. Szybko lecz się. Jakby mi nabiły truciznę, to już bym był martwy na 100%. Tam jest jakiś jeszcze na górze. Ale chyba nas nie chce atakować. Czy tutaj żadnej ukrytej ściany nie ma? Chyba nie. Użyto znowu trasowy klucz. Nie ma żadnej ściany ukrytej. Chyba nie. Dobra, coś za nami. Ten pająk jeden. Pająk drugi. Pająk trzeci. Skąd one się biorą wszystkie? No w chałupie też nie wiem, skąd się biorą. Tak prawdę powiedziawszy, więc otwórzmy, dobra. Powinien tu być mimik i powinien mnie zeżreć. Ogromny miecz czarnego rycerza i wielka kula ognia. I jeszcze do tego płomyk. Ogromny miecz czarnego rycerza. Kurczę. Gdzie to mamy?
Stara nie, to nie to. To chyba wyżej będzie gdzieś. Ogromny miecz czarnego rycerza. No jest słabszy, wiadomo, w statystykach, bo mamy ulepszony ten nasz miecz, ale ma do tego jeszcze 100 obrażeń od ognia. Ciekawe, czym się ulepsza. No dobra, nieważne w sumie. I co? Myślę, że sobie wrócimy kością wiodącą do domu. Już nie będę przecież przechodził tego po raz kolejny. I sobie ten odcinek zakończymy, no bo nie będziemy żadnej kolejnej ścieżki rozpoczynać, skoro tutaj tę ścieżkę jedną z wielu skończyliśmy, pokonaliśmy, zdobyliśmy wielką duszę. No i tak właśnie. Dobra, zakończmy. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco. A ja ze swojej strony bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się. Cześć.